Cześć moi drodzy, witam was ponownie w grze Nioh, gdzie ruszam dalej. Okej. Interesujące, dobra. Gdzie panie pajacyk, bum. Nie ma. Dziwne, wcześniej wydawało mi się, że oni tu jeszcze będą żyć. Tak, pominąłem jedną kodamę, więc będziemy musieli się cofnąć i ją znaleźć, ale w międzyczasie... Tutaj gdzieś był... To jest fioletowy, więc go sobie załatwimy. Ma tą włócznię. O, niebezpiecznie, mam strasznie mało staminy, widzę. No, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, mam cię! Aj, nie zdążyłem. Dobra, kij mi musi się naładować. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, gnojku. Au. Dobra, i przebicie. Zostaniemy. Wojownik Zachodu, Suente. Mamy jakiś fragment lepszego pancerza. Mhm. 38, 42. Wieczne ki. No, wyposażymy się w lepsze buciki. Czy jeszcze ktoś tutaj jest ciekawy taki... Nas interesuje głównie obecnie fioletowe. Ewentualnie zielone, bo zielone jest jeszcze wyższego poziomu. Nope, niestety nie ma. A wy oczywiście żeście się odnowili. Tam jest bombkarz, dobra, musimy się odsunąć. Zapomniałem o tym bombkarzu, chodź tu.
Wow. Zrobimy sobie eliksir. Tak, ja od razu mówię, że ja nie jestem przyzwyczajony w ogóle do walki na wysokiej postawie. Ja jestem głównie na średnią postawę przyzwyczajony walczyć. Średni, maksymalny poziom takiego łuku. Aj, zapomniałem o tobie. Au, au, au. Gnojek. Nasięgnijmy tego pajaca na siebie, chodź tu. Nie! Wracam do średniej postawy. Ja nie mam wyczucia na wysoką postawę. O nie, ruch demona, podwójna uchikatana. Paciorki, eliksir. Fajnie, przynajmniej sobie odzyskałem eliksir. To jest kolejny typ, chodź tu. Zapomniałem, że masz jeszcze drugi atak. Możemy zużyć, odzyskamy dzięki temu eliksir. Teraz tylko pytanie, gdzie... Jego nie ma. Gdzieś tutaj właśnie za takim domkiem to było, teraz kurde nie pamiętam. Wow! Nie, to nie tu, mówię. To za którymś z domków było, kurczę, tylko nie pamiętam teraz za którym. To taki domek właśnie przytulony do... Poziom 15, bez hełmu koleś, dobra, zawalczymy sobie z nim. Że dużo, dużo tych... Wow, piszczał! Ła! Dobra, piszczał to się nie spodziewałem tutaj. No, zaatakuj. Dał twój błąd. Mamy jego broń. Kolejny eliksir. Ale piszczał to się tu, kurde, naprawdę nie spodziewałem. No, rozejrzymy się po okolicy. No siema ninja, chodź tu. No.
Gin. Zaraz mi trochę zdrowia. Nie, kurde, gdzie jest ten domek? Przez ten deszcz to jak użyję, to naprawdę mało widzę. Siema. Może uważaj, bo mi się za chwilę strzały zaczną kończyć. <laughs> O, tutaj. Tak, to jest ten domek, ten. Tu mamy skrzynki. I tu jest właśnie ukryte kodama. No już, już, już malutka. Mhm. To jest bodajże ostatnia kodama, jaka tutaj przynajmniej jest w tej części. Tam już nie będę z nimi walczył, bo to nie ma sensu. Chyba że tutaj jeszcze kogoś znajdziemy ciekawego. Z tych grobów. Ten ma włócznie. No, myślę, że możemy z nim sobie zawalczyć. Wszyscy mają ten pancerz Wojownika Zachodu, widzę. Bum. I zginął. Wow, co to było? I mamy lepszy pancerz Wojownika Zachodu niż my. 74, a dostaliśmy teraz 55. Opłacało się. Trochę więcej życia, trochę więcej obrony. Teraz skoczymy do chramu. Odnowimy sobie zdrowie i myślę, że możemy ruszać dalej. Ciekawe, czy się odnowią ci teraz. W ogóle mam 78 eliksirów. I wiecie co, wykorzystamy te kamyki. Tam było 5000. Nieźle. Tutaj w ogóle mam 7, nie wiem nagle skąd. A jeszcze raz. To awans. I pójdziemy, myślę, że teraz w magię sobie pójdziemy troszeczkę. Ciało mam ok. Magia pozwoli nam lepiej tworzyć jutsu. Jutsu, kurde. W sumie tak, no jutsu. Zadam wiatru, ziemi, wody. Weźmy sobie, to jest jeszcze ziemi. Ustaw skrót.
Talizman wycieńczenia. Umożliwia przygotowanie talizmanu wycieńczenia, życie zmniejsza się atak przeciwnika. No tak, no to by się przydało, ale na razie to mamy nasze inne rzeczy. I cóż, idziemy na bossa. Olewamy wszystkich przeciwników, idziemy tu, i tu jest boss. Jak widzicie.
命が惜しくば引き返すのです。
I mamy elektrycznego pieska, no chodź. Nie trzeba uważać. No właśnie, strzela takimi piorunami. Dopiero na niego jest taka pewna strategia. Wow. O, nieźle, dobra, no zaturlaj się. Dobra, na spokojnie, Paweł, na spokojnie. On się zaturla. Strzały. Wow. Uda. Au. On ma jeszcze ogon, trzeba pamiętać o tym. A uda nam się go trochę puknąć. Uff. No, może talizman ziemi. Odsuwamy się. Raz. I teraz. Trochę możemy mu wklepać i się cofamy. Uff. No. Trzeba uważać na ten atak, on jest niebezpieczny. Tylko muszę uważać, żeby nie usunąć teraz tego materiału z tej dobrej walki. Na razie idzie świetnie. No, zaturlaj się, kretynie, zaturlaj się. To ci wklepie. No, to, oj, to też jest jeden z jego ataków. Uważać. Eliksir. I tak już ładnie, dużo bo życia zjedliśmy, a to jest dopiero nasz drugi czy trzeci atak na niego. Wow, dobra. Dobrywałem lekko.
Yeah. Dobra, uciekłem. Strasznie mało miejsca jest na tej arenie. No chodź, kici, kici, kici. Nie odsuwam się. Dobra. Jest nieźle. Wow. Panie, ale piorunkiem to my nie strzelamy. Dobra, znowu biegniemy. Kilka ataków. Po trzech atakach należy się wycofać. Kiedy on właśnie strzela takimi piorunami właśnie uderzającymi w ziemię. Raz. No. Wcześniej na przykład on się wiele razy, wiecie, turlał. Dobra, zużyjemy sobie eliksir. Raz. Wow. Dobra, prawie zginąłem. Nie ma. Jeszcze akurat trucizna. Nałożył na mnie ten efekt pioruna, więc eliksir. Byłem zbyt zachłanny przy walce z nim. Trzeba uważać, bo on też razi po prostu tą elektrycznością. Jest! Padł. Zbroja płytowa Kote. Mam kilka fantów od niego. Weźmy sobie tą zbroję płytową Kote, którą żeśmy dostali. Kote to były spodnie. Nie, ręce, przepraszam. No, są gorsze od naszych, to na pewno. No, my wyglądamy, kurde, zajebiście. Ten wojownik zachodu świetnie wygląda. Zawsze z tymi spodniami.
私の式を打ち払うとは。
No, odparłem go. No co? A odsuń się, durny yokai.
まさか、あなたのような異国の方が私の式を。
Na pewno nie chowańca?
申し遅れました。
Fuku, niech ci będzie.
私 は福と申します。この地を守護する一階の陰陽師にございます。以後、お見知りおきを。
No to się nie idzie.
そのあやかしは、先ほどあなた様が打ち倒した私の式。
No, domyślam się.
何やら怒っているようですが、あなた様自らその怒りを鎮めることもできましょう。
No tak, otrzymujesz gest przepraszam. Trzeba było z nim pogadać, żeby otrzymać gest. I musimy przeprosić tego typa. Przepraszam. No. Jest zadowolony i zniknął. U, a tam jest skrzynka, której nawet nie widziałem. No zaraz ją sobie zbierzemy. Już nagroda dodatkowa. Święta woda może być. A po drugiej stronie coś jest? Tak, też jest. Mały kamień dusz. Może być. Mamy w ogóle niecałe 6000, ale to jest tyle co nic. Tak. I zanim wejdziecie na platformę, skręćcie w prawo, bo tu jest kodama. Tylko możemy odesłać do chramu. No i cóż, udajemy się zatem w dół. To był pierwszy boss, moi drodzy. Został jeszcze jeden. Tak, w tym regionie jest dwóch bossów. Zjechaliśmy w ogóle do podziemi. I magia blokuje nam przejście. Zresztą jak widać. To jest chram, z którego możemy fajnie skorzystać. 6... Well, moment. Ile? 77 eliksirów. To jest właśnie fajne. Dlatego właśnie się cieszę, że mamy tak naprawdę... Jak to wygląda z tą kodamą? Tu mamy full wyroczni. Tu brakuje i tych też mam full. Myśliwego. Mam 20%, więc to jest naprawdę dużo, a dobrze jest pozbierać sobie tą amitrę. Teraz pytanie, ile ja potrzebuję do awansu? 17 tysięcy. Czy jestem w stanie... Użyj. Użyj. Wszystkie? Tylko 10 tysięcy. Trochę mało. Dobra. Pochodzimy tutaj trochę, to jest w ogóle labirynt.
なんと、太宰府の地下によもやこのような場所があろうとは。
Więc trzeba uważać. Drzwi właśnie są zamknięte przez jakąś siłę, więc nie możemy przejść. A aby dostać się do kolejnych kodam, potrzebujemy właśnie otworzyć to, więc na początku pewnie pójdę i to otworzę i później dopiero będziemy szukać kodam. No, hello. No, cześć.
Trochę więcej amitry. Czy amerity. Oczywiście niektóre te posągi ożyją, niektóre nie. To też jest takie, wiecie, niepewność. To jest oczywiście pułapka, co widać. Jakiś kolo. No może na razie poruszamy się dosyć ostrożnie i powoli. A właśnie. Papa. Szukajmy trupa.
こり ゃすげえもんがあるに違いねえ。
I mamy strzały. To będzie 27 poziom. Nie, ja z dodaczy, kurde, nie będę walczył w takiej ciasnocie. Ja mówię, to jest jeden wielki, kurde, labirynt. Teraz weźcie tutaj coś znajdźcie, nie? Znaczy, że jest, kurde, ciemno jak w DUM. No siema, chodź tu. Nie ma? No chodź, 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 chodź. Nie, kolejny eliksir do magazynu. No pamiętam, że koleś obrobił skrzynkę. Nawet się nie podzielił. Tak, tu jest taki nieprzyjemny fragment, bo ten pan się obudzi. A właśnie, dzień dobry. Chodź do mnie. Ja jak bardzo ciebie uszkodzę, strzelam ci w łeb. Nic. Pff. Dobra. Nie ma nawet sensu strzelać. Lepiej go po prostu załatwić mieczem.
脅かす者は滅す。
I każdy, kto grozi tej ziemi, zginie, te. A tam jesteś. Czy nie widzę?
Au, oberwałem troszeczkę, no trudno. Tu. Eliksir. Oj, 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 naprawdę, to jest tak ciężki obszar. Nie no, chyba, czy tu się szło? Może trafimy na jakąś kodamę, wiecie? Bo tu nic nie widzę. Na pewno wiem, że są tutaj nasze ściany z oczami. Tak, tu jest kodama. To jest pułapka od razu. A można to przejść w ten sposób. I jest nasza kodama. Gdzie zostały nam jeszcze dwie bodajże. Czyli tego pajaca... O, tam jest drugi. Dobra, to jego się pozbędziemy od razu. No jednak nie. No chodź tu, chodź tu. Dobra. Coś jeszcze tu się czai? Chyba nie. Ładnie. Raz. Szybko zginął. Kolejne pancerze. I dalej nie pamiętam, jak się szło do następnej kodamy. Żadna ściana nie ma oczu? Nie ma oczu, szkoda. Zwykle przy takiej ścianie w sumie są te groby. Tu bodajże też jest gdzieś jakaś pułapka, z tego co pamiętam. Zobaczmy tu. Aha, to ja się chyba w ogóle poszedłem naokoło. Dobra.
どの扉もピクリともしやがらねえ。
Przeszukajmy. Drzwi są zamknięte. Dobra. W sumie by się chyba przydało w ogóle... Właśnie. Tak, się wróciłem. Dobra. Udam się do chramu. No to nawet coś zapomniałem zabrać. Albo nie, wiecie co? W tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Albo nie, jednak pójdziemy do chramu. Tam musimy się dostać. Po prostu przy chramie się z wami pożegnam. Nie będę używał chramu, tylko ja sobie zobaczę, gdzie jest reszta kodam. No ile ich tu już jest, jaka fajna zbroja. To moi drodzy, trzymajcie się. I do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, cześć, pa!